Witam serdecznie. Poniżej pięciu rund, tak stawiali bookmacherzy i poniżej pięciu rund było. Napisałem na Twitterze, że będę się starał porównać komentarz telewizji Sky. Walkę oglądałem jednocześnie na D A Z N, które pokazywało ten pojedynek, pomimo że była to walka oczywiście firmy czy firmy promocyjnej Boxxer. Walka oczywiście Krzyśka Głowackiego z Richardem Riakporhe, która skończyła się przed końcem siedemnasta sekunda. siedemnaście sekund przed końcem czwartej rundy. Zacznę od tego, bo tutaj moim zdaniem nie powinno być żadnej kontrowersji. Nie ma specjalnie o czym mówić. Siedem kolejnych ciosów, które doszły ze strony Riakporhe'a. Doszło Krzyśka Główki Głowackiego. To w ogóle była dziwna sytuacja, bo to była taka sytuacja, w której zadał naprawdę dobry cios z prawej ręki na, na wątrobę, ale w tym momencie się zatrzymał. Zadał ten cios. Zresztą problem z opuszczaniem lewej ręki miał już od początku drugiej rundy, kiedy, kiedy już pierwszy raz został wstrząśnięty tym szybszym ciosem niż się mogliśmy spodziewać. Na pewno niż mógł się spodziewać Krzysiek Główka Głowacki. Ten, ten prawy Riakporhe'a naprawdę chodzi bardzo dobrze. Nie wiem, czy nie szybszy cios niż Lawrence Okolie. Nie mówię, że jest lepszym pięściarzem, chociaż on, jego, jego promotor twierdzi, że jest lepszym pięściarzem, albo być może lepszym pięściarzem niż aktualny mistrz świata, czyli Lawrence Okolie. Natomiast ta prawa ręka rzeczywiście, rzeczywiście szybka. E, oczekiwania. Jakie mieliśmy oczekiwania? Oczekiwania mieliśmy takie, że e, Krzysiek zawalczy lepiej niż e, zawalczył w pojedynku z Lawrence'em Okolie. On sam to zresztą mówił. Te oczekiwania spełnił, natomiast e, powiedzmy sobie szczerze, no bo taka jest prawda, no spełnił między innymi dlatego, że Richard Riakporhe walczy inaczej niż Lawrence Okolie. Richard Riakporhe nie ma problemu pójść w półdystansie na wymianę, czego Okolie nie lubi. O czym się przekonał zarówno Głowacki, jak i Michał Cieślak. To wiedzieliśmy. To był plan na pewno Andrzeja Liczyka, trenera, trenera Głowackiego, żeby z tej walki zrobić jakąś, jakąś bijatykę, natomiast nie pozwolił na to Riakporhe. Jedyna różnica, jaka była między, między komentarzem Piotrka Jagiełły i Janusza Pindery, to było sposób oceniania tego, dlaczego Richard Riakporhe walczy tak, a nie inaczej. Według, według polskich komentatorów wynikało to z szacunku dla umiejętności i, i, i klasy, którą pokazywał w przeszłości Krzysiek Główka Głowacki. Według komentatorów Sky wynikało to po prostu ze sposobu boksowania, jaki ma Richard Riakporhe, czyli bardziej takiego spokojnego, takiego wyczekiwania na moment. Tutaj nie ma żadnego pośpiechu, robię swoje. Ja bym się raczej przyczynił, przychylił do tej drugiej, do tej drugiej opinii, czyli do opinii brytyjskiej, ponieważ Ja nie widziałem tutaj jakiegoś przesadnego szacunku dla Krzyśka, dla Krzyśki, Krzyśka Głowackiego. Zresztą szacunek to można pokazywać na, na konferencji prasowej, na ważeniu. Natomiast w ringu to miejsca na szacunek nie ma. Także moim zdaniem właśnie ten spokój, szukam w tej chwili słowa e, cierpliwość. O, tego słowa zapisałem sobie od początku e, walki, patrząc na to, jak walczy Richard Riakporhe, to była po prostu cierpliwość. On był cierpliwy, chciał zobaczyć, co jest grane. Pamiętamy, e, wielki Aleksander Usyk też potrzebuje paru rund, żeby się przyjrzeć temu, co się dzieje i nie powiemy, że ma, e, nie wiem, że ma szacunek do rywala. Nie, no po prostu patrzy, co jest grane. Tutaj parę razy Krzysiek trafił z lewej, nie zrobiło to żadnego wrażenia na Riakporhe, natomiast ta sytuacja, z, która zakończyła walkę, rzeczywiście była dziwna, bo to był moment, w którym Krzysiek walczył dobrze. Bił na korpus i o to chodziło, żeby bił na korpus, to wszyscy wiedzieliśmy. Natomiast no, troszeczkę, znaczy nie troszeczkę, mocno niewytłumaczalny dla mnie ten moment, kiedy trafia, wchodzi ten, w ten prawy pod lewy łokieć, pod lewy łokieć Riakporhe'a i Krzysiek staje. No więc e, mówiłem o tym, że te ręce ma chyba szybsze niż się Krzysiek mógł spodziewać. E, miał jego, jego brytyjski rywal i dochodzi prawy, dochodzi lewy, później e, Krzysiek e, zaczyna się zataczać. E, żadnego problemu z przerwaniem walki, te ciosy dochodziły, nie wszystkie, ja policzyłem tylko te, które doszły. Tam było parę ciosów, które nie były czyste, były bite ciosy z góry. Widać było wyraźnie, że to jest, to jest ten moment, z którego Krzysiek już nie wyjdzie. To nie jest tak, że to była, że tutaj była, nie wiem, jedna sekunda do końca. Tu jeszcze było dwadzieścia, ponad dwadzieścia sekund, kiedy w ciągu tych dwudziestu sekund mogłoby spaść tych ciosów kilkanaście na głowę Krzyśka Głowackiego. A Krzysiek na pewno zawiedziony, zawiedziony tym, co się stało. Widzieliśmy go podczas, podczas decyzji sędziowskiej, która oczywiście była jasna po tym, jak walka skończyła się przed czasem. Wielkie plany dla Richarda Riakporhe'a. Zobaczymy, z kim będzie walczył. Na pewno pomógł mu fakt, że Krzysiek był trzecim, o ile się nie mylę, pięściarzem, który, z którym walczył leworęcznym. Także tutaj fakt, że Krzysiek walczy z odwrotnej pozycji, problemem dla Riakporhe'a nie był zupełnie żadnym. Nie wiem, co Krzysiek teraz zrobi, nie wiem, jakie wyciągną wnioski zarówno on, Krzysiek ma trzydzieści sześć lat, ja tak mówię, o zawodnikach, którzy swoje na ringu osiągnęli, ja im kariery kończyć nie będę, to jest ich decyzja w stu procentach, w którą stronę pójdą. Trudno w tej chwili, nie wyobrażam sobie Krzyśka w rodzaju takiego testera, bo to nie Krzysiek. Za wiele, że w życiu osiągnął, chyba nie ten charakter, a właściwie na pewno nie ten charakter, nie te zdrowie, żeby być takim testerem, no bo żeby być testerem z nazwiskiem, a takie nazwisko ma i takie sukcesy w przeszłości oczywiście osiągał Krzysiek Głowacki, to trzeba być koniem. Krzysiu nie jest koniem. Krzysiek jest facetem, który jest ciągle trapiony kontuzjami. Mówił o tym przed walką. Nie wiem, jaka była jego decyzja. Nagrywam to praktycznie zaraz po, po tym, co panowie, właściwie co Riakporhe mówił na ringu, jaka będzie jego decyzja, jakakolwiek by nie była. Szacunek dla Krzyśka Głowackiego, jeden z najbardziej charakternych mistrzów świata, jakich mieliśmy w polskim boksie. Być mistrzem świata, fajna rzecz. Być mistrzem świata w tak fenomenalny sposób, jakim został nim Krzysiek Głowacki, zupełnie inna bajka. Pozdrawiam Was serdecznie. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten, o ten pojedynek. Nie wiem, czy jest tutaj sens to rozbierać na jakieś części pierwsze. Moim zdaniem już nie. Pozdrawiam serdecznie. Miłego wieczoru.